Chciałbym o czymś opowiedzieć, bo jeszcze nie dostałem zgody, nawet nie pytałem, czy mógłbym nagrać. Taką drużynę tutaj u nas w mieście jest, która składa się z polskich zawodników, gra normalnie w niemieckiej lidze. Nie wiem aktualnie, jaka to jest liga. Wiem, że awansowali o kilka szczebli. Chyba na ostatnim szczeblu tych rozgrywek niemieckich, wszystkich lig. Też miałem epizod, grałem chyba z półtora roku na bramce. Teraz ta drużyna jest dużo lepsza. Naprawdę dobrzy zawodnicy tam grają. Co sezon awansowali. Nie wiem, jak teraz im idzie, nie śledzę już tego. Ale dziwię się, że nikt jeszcze bardziej się tym tak nie zainteresował. Nie wiem, ile drużyn jest takich w Niemczech, może jest więcej. Dla mnie to wzbudza podziw, że zdołali stworzyć sobie taką drużynę, że, że wygryźli tych wszystkich Niemców. Trenerem też jest Polak i naprawdę sobie świetnie radzą, grają fajną piłkę. Kiedyś, jeśli będą chcieli, czy coś, mogę więcej coś o tym opowiedzieć, pokazać ich, nagrać, pokazać, jak grają. Bo myślę, że to jest warte uwagi. Grają na tym stadionie tutaj. I wiecie, może nie byłoby o czym mówić, ale awansują co sezon. Byli w najniższej klasie rozrywkowej, a dziś są przynajmniej trzy czy cztery e, klasy wyżej, więc fajne osiągnięcie. Życzę chłopakom powodzenia. Mam nadzieję, że jeszcze wpadnę tam na mecz obejrzeć i zobaczę, jak sobie radzą w tym sezonie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!